Jacek Urban, radny dzielnicy Chylonia. Inicjatywa obywatelska zwiększenia udziału w decydowaniu o wydawaniu pieniędzy w Gdyni, przedstawiona przez radnego Horałę, podoba nam się. Mam nadzieję, że podoba się wszystkim radnym dzielnicy, dlatego że czujemy niedosyt w decydowaniu o, o pieniądzach, o tym, co się dzieje w Gdyni. Chcielibyśmy, żeby inwestycje gdyńskie były konsultowane bardziej z radami dzielnic, żebyśmy realnie mieli wpływ na to, co się dzieje, żebyśmy mieli realny wpływ na, na kształt, na otoczenia, które nas, w którym żyjemy, żeby projekty wspólne z innymi podmiotami partnerskie, na przykład ze spółdzielniami mieszkaniowymi, udawały się i żeby nie były, nie były, nie było z tym problemów. Dziękuję.
W ramach Gdyńskiej Ofensywy Obywatelskiej złożyliśmy projekt uchwały zwiększającej środki i uprawnienia rad dzielnic, środki finansowe w ich dyspozycji. Ponad sześćset podpisów mieszkańców, czyli wyraźnie więcej niż trzeba, i na najbliższej sesji ten projekt będzie omawiany. Posiada, ma on cztery, cztery główne, e, główne pomysły, cztery główne zmiany, jakie wprowadza to. Zwiększenie środków, przede wszystkim to jest podstawa, no, nie sposób cokolwiek robić, jeżeli nie ma się na to środków. W radach dzielnic zarówno tych własnych budżetów rad dzielnic, tu proponujemy zasadę, że to będzie co najmniej jeden procent budżetu. Ktoś powie, że mało, ale to i tak pięciokrotnie więcej niż obecnie. E, oraz tych priorytetów inwestycyjnych, żeby to z kolei było piętnaście procent budżetu inwestycyjnego miasta, czyli to znów z kolei ponad czterokrotny wzrost. Żeby nie było tak, że rady dzielnic te priorytety inwestycyjne przygotowują, dyskutują, konsultują z mieszkańcami, a na koniec się okazuje, że z dziesięciu projektów i tak na przykład dziewięciu nie da się nigdy zrobić, bo są zbyt drogie, bo te środki przeznaczone dzielnicom są śladowe. Więc radykalne, zdecydowane zwiększenie środków w dyspozycji rad dzielnic. Poza tym danie radom dzielnic uprawnienia takiego, jak mają radni miasta, czyli do składania interpelacji do prezydenta, bo rady dzielnic zgłaszają, że mają problemy w komunikacji z urzędem, z uzyskiwaniem informacji na czas, więc tutaj będą miały takie narzędzie, żeby w sposób publiczny, z określonym terminem uzyskać odpowiedź. I wreszcie ostatnia propozycja to okresowa informacja prezydenta przesyłana do rad dzielnic na temat planowanych na terenie danej dzielnicy inwestycji i remontów miejskich. Teraz zdarza się, że mieszkańcy się pytają o jakąś inwestycję, która właśnie się rozpoczyna na terenie dzielnicy, a rada dzielnicy w ogóle nie wie o tym, jest zaskoczona, tak jak powiedzmy przeciętny mieszkaniec, nie mówiąc już o tym, że nie ma możliwości zgłoszenia jakichś uwag, yy, jakiegoś zracjonalizowania pomysłów, które ktoś zakorzeniony w lokalnej no, społeczności jeżdżący na co dzień czy chodzący po danej ulicy, no co jest dla niego oczywiste, o czym projektanci mogą nie wiedzieć. Więc te cztery projekty w ramach Gdyńskiej Ofensywy Obywatelskiej byłyby one wpisane do statutu miasta. No, mamy nadzieję, że uda się przekonać naszych kolegów radnych, że tak jak wypowiadają się w kwestiach ogólnopolskich, powiedzmy, że im więcej władzy bliżej mieszkańców i więcej pieniędzy wydawanych bliżej mieszkańców, tym lepiej, że nie zatrzymają się na etapie rozumienia wydawanych przez nas, przez władzę miejską, ale będąc konsekwentni przekażą to jeszcze niżej, jeszcze bliżej mieszkańcom, gdzie jeszcze lepiej widać ich potrzeby.
No tak, panie radny, ale skąd wziąć na to pieniądze? Bo słyszałem, że budżet miasta Gdyni w przyszłoroczny ma być mniejszy o, o ileś tam milionów.
Ale, ale to nie jest kwestia, do, to nie, ale to nie jest kwestia dodatkowych, to nie jest, znaczy to na razie dla mnie też jest plotka, jeszcze nie dostaliśmy projektu budżetu, natomiast to nie jest kwestia dodatkowych pieniędzy.
Czy pan potwierdza te plotki?
To jest kwestia tego, mamy pieniądze jakie mamy, w jednym roku większe, w drugim mniejsze, różne to może być. I teraz chodzi tylko o to, w jakiej części o wydawaniu tych pieniędzy decyduje władza centralno-gdyńska, a w jakiej części Rady Dzielnic. Obecnie Rady Dzielnic decydują o dwóch dziesiątych procenta budżetu bieżącego i około czterech procent budżetu inwestycyjnego i my chcemy ten udział w decydowaniu o wydawaniu pieniędzy Radom Dzielnic zwiększyć, natomiast to jest neutralne budżetowo, to nie, nie, nie wywołuje żadnych dodatkowych wydatków, tylko tak jak mówię, przesuwa ośrodek, który decyduje o tym, jakie wydatki ponosimy.
Czyli to znaczy, że po prostu niżej zejdzie element decydowania o, decydowania o wydawaniu pieniędzy, czyli chcecie stosować zasadę partycypacji.
Tak, oczywiście. No, laureat ostatnio kolejnej nagrody samorządowego Oscara, pan prezydent Szczurek, czy tak jak to znana blogerka Kataryna napisała na Twitterze, łowcy nagród z Gdyńskiego Urzędu, występując przy takich okazjach, zawsze mówią, że właśnie im bliżej mieszkańców są decyzje, tam lepiej je widać, bardziej racjonalnie, lepiej można poznać ich potrzeby i ja po prostu czuję się przekonany, tak? Ja tak faktycznie im bliżej mieszkańców, tym lepiej się pieniądze wydaje, więc właśnie wydawajmy je bliżej, czyli w radach dzielnic, a nie tylko wszystkie na poziomie Urzędu Miasta.
Czy liczy pan, że, że pański, czy, czy wasz projekt zyska uznanie u całej Rady?
Znaczy, no ja, ja w tym względzie jako wniosko, jeden z wnioskodawców, czy autorów, bo wnioskodawcami jest kilkaset mieszkańców Gdyni, no jestem urzędowym optymistą. Natomiast jako analityk i realista aż takim optymistą nie jestem, ale przykład chociażby budżetu obywatelskiego pokazuje, że taki stały nacisk społeczny owocuje. Nawet jeżeli nie bezpośrednio, nie w tej chwili przyjęciem danego projektu, to być może za jakiś czas pojawi się y, podobny projekt y, samorządności czy Urzędu Miasta i on przejdzie. Także no, nie, nie możemy ustawać, tylko jak ta kropla drążąca skałę. Może przy tej okazji, mam nadzieję, a jak nie, to przy innej coś dla mieszkańców Gdyni wydrążymy.
Tak czy inaczej trzymamy kciuki i życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Przedstaw się, powiedz.
Dzień dobry, jestem Ireneusz Dojas z dzielnicy Chwarzno-Wiczlino. W tej dzielnicy przez cztery lata, przez cztery kadencje jestem radnym dzielnicy. Niestety muszę powiedzieć, że poprzez te wieloletnie moje działania są duże, duże braki, a szczególnie mamy problemy bardzo poważne w dogadywaniu się z Urzędem Miasta, by szybciej i sprawniej były realizowane pewne inwestycje. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że te inwestycje nie zawsze są możliwe natychmiast realizacji ze względu na szczupłe środki finansowe, ale przede wszystkim przygotowywanie tych inwestycji jest no, problemem. Problemem jest czasowe przygotowanie tych inwestycji i chcielibyśmy, żeby dosyć sprawniej to wszystko szło niż dotychczas. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że, że odnośnie parku, którym próbujemy cały czas zainteresowywać media i przede wszystkim radnych miasta, to w zeszłym roku doszliśmy do takiego praktycznie finału do dokumentacji i przygotowania do realizacji.
Czyli w skrócie popiera pan y, inicjatywę uchwałodawczą, którą przedstawił radny Horała?
Jak, jak, jak najbardziej, jak najbardziej, ale także tutaj jeszcze byśmy ze swojego ogródka dorzucili to, żeby szybciej działały komputery w naszych biurach. Nie wiem jak w innych biurach, ale szczególnie w biurze Rady Dzielnicy ten komputer, te megabajty niestety są zbyt wolne do